Jeszcze raz. Jeszcze raz.
A zbiorcza? Dobra. Dobra.
Słuchaj tak, o trzynastej przyjdziesz na casting taki dogrywkę. Y...
Tutaj, dzisiaj.
Tak, na trzynastą dla nastolatek, gdzie będą jeszcze dziewczyny z innych castingów, takie najlepsze wyłonione.
Mhm.
I nie wiem, czy masz taką możliwość, żeby pojechać do domu, bo przydałabyś się nam, że tak powiem, w krótkiej spódnicy.
Ulala.
Niespecjalnie, co?
Znaczy się...
Kawałek.
Y...
Nie, to jest co, Juchnowic?
Tak.
No.
To tam y...
No słuchaj, jak, jak,
Hryniewicze.
Ja wiem gdzie.
jak, zdo, jak zdążysz, to zdążysz, jak nie zdążysz, to nie zdążysz.
Jak zdążysz się przebrać w spódnicę, to by było dobrze. W spódnicę i buty na obcasie.
Na obcasie?
Chociaż małym.
Znaczy słuchaj, bo wcześniej przeszły inne dziewczyny i to, i
Nam się, jak się nazywasz, skąd jesteś, wiek
Y, nazywam się Anna Maria Suchak, jestem z Czarnej Białostockiej, mam piętnaście lat.
piętnaście lat.
Znaczy szesnaście idzie w tym roku.
Anna, jak nazwisko?
Suchak przez samo H.
Suchak z Czarnej Białostockiej, tak?
Mhm.
I co robisz w tej Czarnej Białostockiej?
Uczę się w gimnazjum aktualnie.
Mhm. Ile masz wzrostu?
Metr siedemdziesiąt jeden.
Skąd się dowiedziałeś o castingu?
Od koleżanki.
A koleżanka skąd?
<laughs> Koleżanka z klasy, więc też z Czarnej. Z internetu.
Ale też jest z internetu koleżanka, tak?
Tak.
A jest tutaj koleżanka też?
Pan się nie załamuje.
Myślałem, że koleżanka, pierwszy epizod miał koleżanka z internetu.
Nie, koleżanka też z Czarnej Białostockiej.
Tak.
Yy, dobra, powiedz jeszcze, czym się interesujesz.
Yy, lubię psychologię, chemię nieorganiczną.
A organiczną?
Jeszcze organicznej nie lubię bardzo. Yy, lubię pomagać ludziom, lubię rozmawiać z ludźmi, słuchać ich. Szybko nawiązuję kontakty.
A co byś chciała studiować, jeżeli w ogóle?
Psychologię. Kraków albo Olsztyn.
Mhm. Mhm. Kto cię na casting wysłał?
Mm, koleżanka mnie nakierowała, a bardziej sama się tak już wewnętrznie zmobilizowałam.
Mhm. A rodzice co na to?
No, na początku trochę im się nie podobało, ale potem to już mówili, że idź, bo...
No tak, a jakbyś na przykład weszła, przeszła tam przez te etapy, no to byś dojeżdżała na te, na te próby?
Mhm.
Nie, kto by cię przywoził? Masz piętnaście, no w
Ale gdzie to jest?
W Białymstoku.
Białymstoku.
W maju w, w maju w weekendy.
Tak, to nie ma problemu. Nie ma problemu. Blisko mam.
Mhm.
Jest dobry dojazd, kilkanaście pojazdów.
Mhm.
Dobra.
Dobra, poprosimy cię, żebyś się przeszła teraz.
I dwa kółeczka robisz.
Dwa kółeczka tutaj.
Ale nie, bo wiecie co jest, jest na odpalanie.
Mhm.
Jak się to robią, to
Aha. Dobra, Ania. Yy, zaprosimy cię jakby na kolejny etap. Dzisiaj na godzinę trzynastą.